Witam, witam serdecznie, kochani. Dzisiaj mam dla Was weekendowy horoskop dla związków, ale także dla ogólnej energii. Ale dzisiaj mamy też rytuał. Będzie to rytuał trzydniowy. Dzisiaj jest pierwszy dzień rytuału, możecie się zapisać na trzy dni. Jest to rytuał dotyczący oczyszczania związku, jego ochrony. Ponieważ często zadajecie mi pytania, jak można polepszyć relacje z partnerem, co zrobić, aby właśnie do związku powrócił spokój i jakby harmonia, żeby te stare rzeczy w pewien sposób właśnie odeszły. Pamiętać trzeba, że rytuał przede wszystkim, że każdy rytuał, nawet ten najsłabszy, bardzo mocno działa na energię. Za każdym razem, kiedy robimy jakiś rytuał, musimy do tego podejść ze spokojem, z odpowiedzialnością, z dobrą energią. Niczego nie możemy robić na siłę. Zawsze siły wyższe, góra dla nas wie, co jest dla nas najlepsze. Często my powinniśmy mieć czyste intencje, radość, natomiast manipulowanie ludźmi, energiami tutaj daje taką zwaną krzywdę, daje problem przede wszystkim. Podczas rytuału, kiedy wykonujemy rytuał, promień świecy, płomień przede wszystkim tutaj oczyszcza tą energię, oczyszcza ze złogów, oczyszcza z negatywnych energii. Dlatego manipulowanie jest bardzo tutaj trudne. Bardzo może przynieść takie trudne skutki. Uzdrawiania, uzdrawiamy często też trudne związki partnerskie po to, żeby jakieś takie złogi czy negatywne energie odeszły przede wszystkim, ale możemy mieć czasami świadomość, że idzie coś bardzo wolno, bo to jest proces. Proces uzdrawiania poprzez rytuał jest procesem i czasami trzeba czasu, przede wszystkim uwalniania trudnych sytuacji, toksycznych sytuacji. Bardzo ważne jest nasze pozytywne nastawienie, więc może zacznę od tego, jeżeli chcesz zapisać się na rytuał, napisz do mnie na, na moją skrzynkę prywatną bądź na mojego maila. Rytuał jest płatny. Opłać rytuał. O dwudziestej drugiej w specjalnej grupie dostaniesz link. Będzie rytuał dla osób, które zapisały się na rytuał. Będzie to rytuał trzydniowy, najlepiej właśnie mm, przez trzy dni, bo dla mnie trzy to jest taka liczba bardzo mocna, bardzo po prostu magiczna. Można się zapisać na trzy dni, można się zapisać na jeden dzień. Jeżeli nie jesteś dostępny, to też jesteś w kręgu i ta energia do Ciebie płynie. Potem możesz obejrzeć rytuał. Rytuał jest o godzinie dwudziestej drugiej czasu angielskiego. A teraz przystępuję do czytania. Wybrałam kartę dzisiaj dla Skorpiona.
Zobaczmy sobie, jaka będzie energia w ogóle na weekend dla Skorpiona. Karta cudowna uzdrowienia, działania, obfitości przede wszystkim, drogi. Dużo się będzie działo i jest słońce, czyli taki fajny, pozytywny nastrój. Karta, która kolorów Wam dzisiaj będzie towarzyszyła poprzez weekend, to jest, macie dużo do zrobienia, Skorpiony, mnóstwo pracy takiej też ezoterycznej, to jest bardzo fajne. I spójrzmy sobie teraz na karty tutaj anielskie. Archanioł Rafael mówi, że dziękuję za poproszenie mnie i stanięcie przy mojej stronie, zmotywowanie mnie w różne właśnie sposoby. Zobaczmy sobie, jak będzie wyglądała energia tutaj na początku biznesów waszych, ponieważ bardzo dużo mam dzisiaj pytań na temat biznesów. Kosz pytań jest to, no proszę bardzo, piękna runa uzdrowienia. No i znowu ruch, działanie, przede wszystkim i moc, siła, energia bardzo silnej mocy. Kolor, który jest przy waszym biznesie, to jest oczyść swoje ciało. I karta anielska, czyli oczyszczaj, oczekuj cudu. Spójrzmy sobie na finanse, jakie kierunki są na najbliższy czas. No proszę, silna energia męska, silna energia męska, runy Tiwaz, działania przede wszystkim. To jakieś mogą być spore wydatki, mogą być drobne trudności, ale no tak jak mówię, te dwie runy dają siłę. No i znowu tutaj oczyszczaj energię, oczyszczaj energię, działaj w sensie pozytywnym. No i zobaczcie, przetasowałam karty i znowu oczekuj cudu. Wasze związki, wasze domy, jaka jest energia przy domu teraz od weekendu dla skorpionów. Coś nowego powstaje, fajnego. Przede wszystkim dużo rzeczy może się dziać karmicznych, nie tylko dobrych. Jest runa otwarcia na wszystko, co jest tutaj bardzo ważne. Kolor. Więcej uśmiechu, więcej humoru. I karta anielska, zobaczymy. Daj swoje troski górze. Niech góra tutaj zadecyduje. Oczywiście to jest ogólny horoskop. Spójrzmy sobie, co będzie tutaj w takim razie dla lwa. Lwy, ogólny klimat. Jesteśmy w runie Uruz, wchodzimy w kartę bramy. Uzdrowienia przede wszystkim i tutaj znowu drogi, działania, mocy. Kolor, który dla Was jest, drogie lwy, to jest kolor tęczy. Kolor takiej właśnie szczęśliwości, działania. No i znowu oczekuj cudu. Piękna energia. Spójrzmy sobie biznesy dla lwa. Kochane lwy, runa ochronna. Przede wszystkim dobrych rzeczy, uzdrowienia, tutaj spełnienia marzeń. Piękna energetyka czegoś, co jest tutaj dla Was ważne. Kolor, połącz się do źródła. Ta energia źródła da Wam niesamowite możliwości. I tutaj odpocznij, odpocznij, przede wszystkim zregeneruj się.
Wasze związki, lwy. Już patrzymy dla związków. Dużo rzeczy będzie karmicznych. Mogą być trudne sytuacje, które będą uleczone, które będą tutaj zdecydowanie jakby zdjęte w takim sensie. I spójrzmy sobie. Stwórz zbalansowane życie, spokojne życie, dobre życie. Niech ta energia miłości płynie do Ciebie całkowicie. No i znowu jest karta. Odpocznij, zregeneruj się. W drogie wagi, spójrzmy sobie, jaki dla Was jest klimat ogólny. Dużo przekazów z góry, runa ochronna. Piękna Sowillo, czyli słońce, działanie, piękna energia. I cóż mamy? Runa spokoju, bezpieczeństwa, domu, przede wszystkim powrócenia do czegoś, co nam daje pierwotną naturę. Oczyszczaj energię. Znowu kolor żółty. I cóż mamy tutaj? No i tutaj odpocznij, zregeneruj się, nie denerwuj się. Spójrzmy sobie, jak będą twarze biznesu tutaj wyglądały. Jest runa Rajdo, czyli rozwój. Jest runa czegoś nowego, uzdrowienia, działania przede wszystkim tutaj i mnóstwo spraw karmicznych, czyli może tutaj dużo fajnych rzeczy się wydarzyć, ale one mogą być troszeczkę spowolnione. Oczyść swoje ciało w takim sensie właśnie fajnym, w sensie pozytywnym, w sensie takim dobrym, jeżeli chodzi o to. Podlewaj, czyli wzmacniaj energię. Niech ta energia tutaj mocno płynie. Od razu wyskoczyła karta Archanioła Rafaela, czyli proś o moc, o działanie. Spójrzmy sobie sfera finansowa. Pieniądze są, proszę bardzo. I piękna energia spełnienia, czyli czegoś, co daje takie piękne rzeczy. I tutaj Twoja moc, Twoje jakby wyzwania, one będą szły w kierunku bardzo pozytywnym. I tutaj niesamowita radość, niesamowite rzeczy. Wasze związki. Spójrzmy sobie, waga, życie uczuciowe. Tutaj będą jakieś okazje działania, mocy przede wszystkim. Tutaj idziesz mocno poprzez, będziesz miał wybór gdzieś wewnętrzny, ale tutaj jest karta partnera, czyli możesz brać różne opcje. Wagi mogą być takie troszeczkę rozkojarzone na początku, nie mogą wiedzieć, co zrobić, jak zrobić, ale tutaj wybiorą dobrze. Jest powrót do źródła, czyli do tego związku. No i zobacz, wzmocnij swoją relację, miłość. I zobaczmy, co karty anielskie tutaj pokazują. No proszę, energia uzdrowienia Archanioła Rafaela. Te wszystkie problemy powierzaj górze i ona, ta góra, rozstrzygnie. Ten kanał, który światła miłości się otwiera, on będzie tą rzeczą bardzo dobrą. Więc zapraszam serdecznie, na Facebooku znajdziesz mnie jako wróżka Anila. Zapraszam serdecznie, możesz się umówić na sesję, możesz się umówić na pytanka, możesz się umówić na seans oczyszczający bądź wzmacniający, bądź wpisz moje imię i nazwisko i wyjdzie moja strona. Pozdrawiam serdecznie.